Lwie, dlaczego zostajesz sam? Twoja obecność wypełnia przestrzeń. Jesteś ciepłem, siłą i światłem, które przyciąga. Czasem jednak to światło świeci tak mocno, że druga osoba czuje się w cieniu. Lubisz być potrzebna, więc dajesz rady, wskazówki i rozwiązania. Tylko ktoś obok czuje, że nie ma jak wtedy sięgnąć po ster. Twoje serce jest wielkie i nie rozumie, że ktoś inny też chce być przewodnikiem, że miłość to nie scena z jednym głównym aktorem, ale duet, w którym należy wymieniać się miejscami. Gdy czujesz się zraniona, odsuwasz się z dumą i czekasz na przepraszanie. Ale on tego nie robi, bo czeka na ciebie. On odchodzi nie z powodu braku uczuć. Odchodzi, bo chciał być obok na równych prawach. I kocha cię dalej, tylko z dystansu. I wreszcie widzi swoje własne światło. Więcej w prywatnej sesji tarota.